Cześć, siemano, z tej strony markrast i dzisiaj będziemy sprawdzać sobie centrum P V P. A dzisiaj ze mną jest mój serdeczny przyjaciel
Cześć, z tej strony Mat.
Mat Polska.
Ładnie, to się zgadza. Pod nickiem Tomasz Szczoch. Pozdrowienia, Tomasz Szczoch, pamiętaj. Jesteśmy z tobą!
Nie, to toksyczne. Co robisz? Atakujesz czy bronisz?
No, atakuję, a ty?
Ja też, też.
<laughs> Ciekawe, jak się ma nasz kolega Tomasz Szczoch.
A czekaj, bo... No ja to mam koks.
Ciekawe, co u niego słychać.
Nie interesuje mnie to. Dobra, chodź. Chodź. Ja od razu napierdzielam do robię.
Dawaj, wbij tego. Ja bym do fosy od razu wskoczył. Bym itemy zbierał.
Ty!
O! O!
No.
X D. Dobra. Ja sobie zbiorę itemki. Tutaj już jakiś typek zdążył spaść. D. O, faza. Skakuj do fosy, gruby.
Jakiś typ cały czas lata nade mną. Co to jest? Anti-cheating cholerny? Palić tego anti-cheata w dupę. Typa jeszcze cofa. Widzisz?
Dawaj do fosy. Jakiegoś polskiego Steve'a dojeżdżam.
Racja.
O, gruby, już dwóch mam. Dawaj.
Też się zaraz odwiedzę, przyjacielu.
No to wbijaj.
Otoż czekaj. Jak,
Bo mi skrypty nie działają.
jak ci skrypty nie działają?
Kurwa. Jakiś rozpierduszek.
Kto?
Duszek. A trzeba podawać?
Co? Nie polizał?
O kurwa. Ale ten duszek w kurwie, nie?
A kurwa! Poważnie?
Zdech zdechłeś?
Anti-cheat mnie zbanował.
Uuu.
No to pięknie, żeśmy sobie pograli. Powiem. No nie spodziewałem się, że tak szybko dostanę bana na tym serwerze. Cóż mogę, cóż mogę,
Jesteśmy zaskoczeni.
cóż mogę więcej powiedzieć? No, ten serwer otrzymuje ode mnie takie osiem na dziesięć. Dlaczego? Bo sprint nie jest zablokowany. Powinno cofać. I bardzo długo, no bardzo długo, długo używałem killaury na, na takim przypale. osiem na dziesięć ode mnie, także anti-cheata mają w miarę dobrego. Dziękuję, do zobaczenia na innym serwerze. Pa pa!
Jebać Szczocha.